Bracia, kto skąpo sieje, ten i skąpo zbiera. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Każdy niech przeto postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując, nie czując się przymuszonym, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. A Bóg może zlać na was całą obfitość łaski, tak byście mając wszystkiego i zawsze pod dostatkiem, bogaci byli we wszystkie dobre uczynki, według tego, co jest napisane, rozproszył, dał ubogim, sprawiedliwość jego trwa na wieki. Ten zaś, który daje siewcy ziarno do zasiewu i chleb do jedzenia, dostarczy również wam ziarna i rozmnoży je i zwiększy plon waszej sprawiedliwości. Wzbogaceni we wszystko będziecie pełni wszelkiej prostoty, która składa przez nas dziękczynienie Bogu. Dziś słyszymy kontynuację wczorajszego tematu, jak Paweł namawia chrześcijan Koryntu, żeby byli bardziej otwarci na pomoc Kościołowi w Jerozolimie, w Judei, według przykładu Kościoła w Macedonii, i próbuje szukać jakichś argumentów, żeby wychowywać tych ludzi. I nie mówi tak, że na przykład chodźcie wszyscy po sto złotych damy i zbierzemy się i damy im jakąś ofiarę, tylko próbuje wychowywać serce, formować tych ludzi. Próbuje jakoś dojść do głębi, żeby ci ludzie sami zechcieli, żeby to była ich decyzja, ich wolna decyzja, bo jeśli mówi, kto skąpo sieje, ten skąpo zbiera, kto hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie, to do hojności nie da się zmusić. Hojność musi być wolną decyzją. Hojność musi być porywem serca. Jeśli nawet dam dużo i zewnętrznie będzie się wydawało, że dałem hojnie, ale wewnętrznie będę zasmucony, nie będę zadowolony z tego, co zrobiłem, będę jakiś taki nieszczęśliwy, bo musiałem dać, bo ktoś mnie zmusił, bo co sobie ludzie pomyślą, jakieś takie argumenty, nie ma w tym wolności, to to nie będzie hojność. Ja dałem dużo, ale nie dałem hojnie. Hojnie to jest serce. To dałem z serca. I pięknie jest to powiedziane dzisiaj, pięknie mówi to Paweł, niech każdy postąpi tak, jak mu nakazuje jego własne serce. Jak nakazuje to własne serce, nie czując się przymuszonym. Nie czując się przymuszonym. Czy my tak rzeczywiście dajemy? Czy rzeczywiście jest w nas ta hojność? Czy rzeczywiście mamy to serce takie hojne? I ciekawy też argument, Paweł używa takiego argumentu, że kto skąpo sieje, ten skąpo i zbiera. Czyli porównuje to, że komuś coś dajemy, do zasiewu. Można by in, innym językiem powiedzieć inwestycja. Czyli żeby coś dać, to muszę się tego pozbyć. Żeby coś posiać, to muszę te ziarno wyrzucić w ziemię. Pozbywam się tego ziarna, które mam, ale po to, żeby później zebrać plon i mieć go jeszcze więcej.
Inwestycja. Wkładam jakieś pieniądze, żeby one zapracowały i później dostanę jeszcze więcej. I ciekawe, że pomoc biednym, potrzebującym, podzielenie się czymś z, z potrzebującymi, Paweł porównuje właśnie do czegoś takiego, do zasiewu, do inwestycji. I, i później nawet mówi coś takiego, a Bóg może zlać na was całą obfitość łaski, tak byście mając wszystkiego i zawsze pod dostatkiem, bogaci byli we wszystkie dobre uczynki. Fajnie tu łączy i to materialne, i dobre uczynki, bogactwo we dobre uczynki, ale też mówi, żebyście mieli wszystkiego pod dostatkiem. Bóg wam da wielokrotnie więcej, jeśli wy zainwestujecie w ten sposób, że wrzucicie w ziemię ziarno, czyli że dacie komuś, zainwestujecie swoje pieniądze w biednych, w potrzebujących, Bóg wam to wszystko odda. Będziecie się cieszyć, bo zobaczycie, że macie jeszcze więcej. Inwestycja, sianie, żeby otrzymać coś więcej. Bardzo ciekawe podejście do pomocy. Ciekawe, czy my tak myślimy o tym, że jak pomagamy, dajemy komuś, dajemy na coś, to inwestujemy. Inwestujemy, że my będziemy mieli jeszcze więcej, że to, to przyniesie plon w naszym życiu, a już na pewno w wieczności. Ale też do takiej hojności my się nie możemy zmusić, jak gdzieś wewnątrz, w emocjach, w uczuciach, w sercu czujemy, że no nie jesteśmy hojni, że jakoś szkoda nam tego dawać, to my się nie, nie możemy w jednym momencie zmusić do czegoś takiego, żeby być hojnym. Ale możemy o to prosić Boga. Hojność jest też łaską. I trzeba prosić: Panie Boże, daj mi otwartość, żebym nie był taki skąpy, żebym nie, nie myślał tylko o sobie, żebym nie był egoistą. Pomóż mi otworzyć się na innych. Pomóż mi, żebym był hojny. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy, oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. To jest ten sam fragment Ewangelii, który czytamy zawsze w Środę Popielcową na początek Wielkiego Postu.
Ale dziś możemy spojrzeć na to inaczej, choć warto też zauważyć, że post, modlitwa, post i jałmużna to nie jest sprawa tylko Wielkiego Postu. My cały rok i całe życie mamy tym się zajmować. Post jest szczególnym czasem, kiedy więcej pościmy, więcej staramy się dawać jałmużny, więcej się modlić, ale modlitwa, post i jałmużna powinna nam towarzyszyć też w, w ciągu całego roku. I może to jest też zaproszenie, żeby więcej tego było. I widzimy, że to też pasuje nam tematycznie do pierwszego czytania, bo pierwsze czytanie, jeśli dzielenie się, pomoc biednym, to to jest jałmużna. Pomoc jakimś innym kościołom, które potrzebują, to jest jałmużna. Nie być skąpym, to jest jałmużna. Ale może właśnie według tego klucza pierwszego czytania, czyli jak nakazuje własne serce, spojrzeć i na tą dzisiejszą Ewangelię. Czyli na przykład modlitwa. Modlitwa może być też skąpa, może być hojna. Czyli mogę hojnie Bogu dawać czas, uwagę, starać się bardzo wejść w tą modlitwę, żeby ona była taka całym sercem, całą duszą, a mogę tylko tak szybko się pomodlić, bo nie ma czasu za bardzo na to. Czyli mogę być skąpy, mogę być hojny na modlitwie też. I to pokazuje nam też, że i modlitwa, i post, i jałmużna są rzeczywistością przede wszystkim wewnątrz mnie, w moim sercu. To jest jakaś tajemnica mojego serca, tajemnica moja z Bogiem. Chociaż i jałmużnę, jeśli daję, to zawsze to będzie jakoś widać, bo muszę to dać i ten człowiek, który przyjmuje, to zobaczy, albo nawet inni zobaczą, ale to przede wszystkim musi być to, co się dzieje w moim sercu, czyli też hojność. Hojność jest właśnie decyzją mojego serca. Staram się być hojnym i hojność to jest jak, jakaś wewnętrzna moja tajemnica z Bogiem. Czy jestem hojny, hojny na modlitwie? Daję hojnie czas, siły, uwagę Panu Bogu. Jestem hojny wobec drugiego człowieka, czyli jałmużna, pomoc, otwartość na drugiego człowieka. I też jeśli dajemy na przykład jałmużnę, to nie tylko tak, że daję coś, bo mi zbywa. Daję coś, no bo jak mam wyrzucić, to lepiej dać biednym. Ale żeby ta jałmużna trochę mnie bolała, trochę żebym ja poczuł, że rzeczywiście to jest jakaś ofiara. I też jak Panu Bogu daję czas, to może chciałoby się coś zrobić innego, jest może jakaś myśl, czy jakaś nawet pokusa, żeby coś zrobić innego, ale nie, oddam ten czas Panu Bogu, pobędę z Panem Bogiem, będę na modlitwie. Też i post. Post, może można post też powiązać z jałmużną, że na przykład y, sam rezygnuję z czegoś, żeby tym się podzielić, żeby to dać innym. Czyli hojność. Patrzymy dzisiaj, rozmyślamy nad tym, Jaka jest kondycja mojego serca? Czy jestem otwarty na to, żeby hojnie dawać, inwestować w biednych, potrzebujących, inwestować w spotkanie z Bogiem i wierząc, że to mi przyniesie jakieś hojne owoce, czy jestem skąpy? Ale też warto zauważyć, że nawet jeżeli czytamy, że żeby nie czuć się przymuszonym, i może czasem gdzieś czuję, że o, trzeba by było pomóc, ale czuję wewnętrznie, nie, nie, to będzie z przymusu, to będzie takie jakieś przymuszenie, gdzieś, gdzieś się nie chce wewnątrz. Musimy tu rozróżnić dwie rzeczy. To, że nie jestem jeszcze dojrzały do tego, żeby się podzielić, żeby coś dać, żeby, żeby być hojnym, a to, że jest może jakaś pokusa albo lenistwo. Że ja chcę dać, ja chcę się podzielić, ja chcę być hojnym, ale jest pokusa, nie, teraz nie. I ja pomyślę sobie, no jeśli to ma być w wolności, jeśli to ma być bez przymusu, jeśli to ma być od serca, no to teraz nie mogę tego dać, bo nie jestem gotowy. A może właśnie trzeba się w tym momencie przymusić, bo czuję w sumieniu, że powinienem, że tylko, że tu jest inny temat. To nie jest przymus, to jest lenistwo. Czasem ta granica jest bardzo cienka, prawie że niezauważalna. Gdzie jest ten przymus? Gdzie jest to, że ja jeszcze nie dojrzałem do tego, a gdzie jest to, że jest pokusa jakiegoś lenistwa czy egoizmu? Czasem trzeba się przymusić i to da mi później radość, że rzeczywiście byłem hojny. Do hojności trzeba dorastać. Hojność musi być pewną formacją serca. Staram się formować swoje serce do tego, żeby było hojnym. Spróbujmy dziś dać coś komuś, dać czy pieniądze, czy rzeczy, czy czas, czy siły swoje. Dać coś komuś, spróbować to dać hojnie, czyli z radością, z uśmiechem, z życzliwością, dać jeszcze więcej niż potrzeba. I też Bogu na modlitwie tak dać. Spróbujmy zrobić to hojnie i sprawdzić, czy moje serce jest otwarte, czy jest hojne, czy jeszcze jestem skąpy. Żebyśmy byli hojni. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z drogi do Surgutu z Syberii. Bym chętnie wyszedł na dwór i gdzieś tam w tym lesie pięknym nagrał to rozmyślanie, ale jest tyle komarów, tyle różnych meszek, że po prostu by mnie oblepiły. Dlatego muszę to robić w samochodzie, ale przez okno trochę widzicie też ten piękny las, tę piękną przyrodę. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.